Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla ryb na grudzień 2025. Czytanie tarota przeznaczone dla ryb słonecznych, ale również tych, które posiadają ascendent, Księżyc, Wenus, Marsa i inne planety w tym właśnie znaku. Do tego czytania przygotowałam Heavenly Soul Tarot, czyli tarot niebiańskiej duszy oraz talię wyroczni Pszczoła i pomarańczowe drzewo. Zobaczmy, co te talie, co Wszechświat chce Wam przekazać w tym miesiącu i jaka jest najpierw ogólna energia dla ryb w grudniu 2025, w ostatnim miesiącu tego roku. Jak kończycie ten rok? Mamy tutaj 7 mieczy. Jak będą wyglądały u Was relacje? 6 pentakli. Jak będą wyglądały u Was finanse? 5 kielichów. Jaka jest dla Was rada w tej sytuacji? Sąd odwrócony. Co Was zaskoczy w tej sytuacji? Pustelnik. I jaka jest... O, ale jeszcze te dwie karty chcą wyjść. Sprawiedliwość i 6 kielichów. I ojej, karty wyskakują. Jak wygląda w takim razie koniec miesiąca u ryb? Mamy tutaj rycerza pentakli, a na spodzie talii głupiec. Co to za energia u ryb? 7 mieczy, czyli karta zakulisowego działania. Albo wy będziecie coś zakulisowo robić, albo ktoś za waszymi plecami będzie robił coś, czego wy się nie spodziewacie w tym miesiącu. Albo ta osoba będzie ukrywać przed wami na przykład jakieś zmiany, które wejdą do jej życia, albo wy będziecie ukrywać jakieś zmiany w swoim życiu.
Ktoś może nie mówić Wam otwarcie o tym, co się dzieje w jego życiu. Ktoś może być taką osobą, która chce jakimś sprytem wymigać się z jakiejś sytuacji. Ale ja mam wrażenie, że dojdzie do takiej konfrontacji. Tu widzimy te wszystkie figury, które są jakby zwrócone ku... Te figury na górze są jakby zwrócone w zupełnie różnych kierunkach. Natomiast tutaj te dwa liski jakby w końcu na siebie patrzą sobie w oczy i sobie coś mają do powiedzenia. Może dojdzie do takiej konfrontacji, może ktoś Was na czymś przyłapie lub Wy kogoś przyłapiecie na jakimś takim działaniu, które nie jest zgodne z Waszymi oczekiwaniami na przykład. Że nie spodziewaliście się, że ta osoba zrobi coś takiego Wam lub ta osoba się nie spodziewała tego po Was. Jeżeli czekaliście właśnie na to, żeby Wam ktoś coś wytłumaczył, jeżeli czekaliście, żeby Wam ktoś coś w końcu wyjaśnił, to wydaje mi się, że przyjdzie do Was to wyjaśnienie i w końcu się doczekacie jakiegoś zwrotu, jeśli chodzi o relacje. Ktoś mógł do tej pory Was traktować tak pobieżnie, niepoważnie i nagle może się okazać, że ta osoba się chce z Wami czymś podzielić. Podzielić się jakimiś informacjami, podzielić się jakimiś zasobami, ale 6 pentakli w tarocie to również czasami jest taka karta, gdzie dostajemy niewielki zwrot, dostajemy takie okruchy, można powiedzieć, że ktoś nas obdarowuje jakimiś okruchami, a nie jakimś konkretem, że ciągle dostajemy tylko takie Że ta osoba po prostu nie spełnia naszych oczekiwań. Że my mamy wobec tej osoby jakieś oczekiwania, ale ciągle to nie jest to, czego byśmy chcieli, żeby to było. Więc może tu chodzić o jakiś czas w relacjach. Ktoś może tylko tak na chwilkę z Wami chcieć przebywać, a ma zupełnie inne jakieś plany. Ktoś właśnie chce się wymigać z tej sytuacji z Wami, ponieważ robi coś za Waszymi plecami. A Wy o tym nie wiecie. Ale czujecie, macie takie przeczucie. Macie takie przeczucie, że coś jest na rzeczy. I finanse wyglądają tak, że albo wy coś ukrywaliście i teraz ktoś ma poczucie straty, albo wy macie poczucie straty, że nie zostaliście uwzględnieni w jakimś projekcie, że nie zostaliście uwzględnieni w jakiejś sytuacji, w której przyniosłaby wam jakiś materialny zwrot. Albo wy robicie to komuś za plecami, albo ktoś robi wam to za waszymi plecami. Że wy czujecie jakąś stratę, albo ta osoba czuje jakąś stratę z tego powodu. Że ta osoba może czuć, że ominęła ją jakaś okazja do tego, żeby jakiś zwrot materialny do niej przyszedł. W życiu tej osoby mogły nastąpić jakieś zmiany, bo mamy tego nietoperza, który jest symbolem takiej zmiany, jakiegoś końca, jakiejś przemiany. I ta osoba mogła stracić na przykład okazję na to, żeby pomnożyć swoje zasoby. Może mieć do Was pretensje o to, że jej nie pomogliście, że ona została na lodzie, że ma z tego powodu jakąś stratę, że tutaj jej na przykład zaproponowaliście jakieś okruchy, a ona się dowiedziała o czymś więcej, o czymś, co wy po prostu zaczęliście rozwijać na własną rękę i jej o tym nie powiedzieliście. I ona została tak jakby odsunięta. Zalecane Wam jest tutaj sąd odwrócony, czyli nie wracanie już do jakiejś sytuacji, która powodowała wcześniej takie właśnie straty, takie właśnie traktowanie. Wam jest zalecane tutaj nie powtarzanie tych samych błędów, mam wrażenie.
Niepowtarzanie tych samych błędów. Nie robienie czegoś tak, jak robiliście to do tej pory. Nie działanie takie zakulisowe, tylko jakaś taka otwartość. I co Was zaskoczy w tej sytuacji, to mamy tego pustelnika. A możecie dowiedzieć się o jakichś zapisach prawnych, o jakiejś sytuacji, która wydarzyła się w przeszłości i ona tutaj jakby, możecie się przyglądać tej pracy, przepraszam, możecie się głęboko zastanawiać nad tym, co wydarzyło się w przeszłości. Jak ta sytuacja od strony prawnej wyglądała w przeszłości. Mamy tutaj ten sąd, przepraszam, sprawiedliwość i 6 kielichów. Mamy tutaj tę parę i mamy te 6 kielichów, czyli może byliście w związku z kimś w przeszłości i teraz się temu związkowi bardzo głęboko, wnikliwie przyglądacie, jak to wyglądało, co się tak naprawdę wydarzyło, jakie są zapisy prawne między wami na przykład. I was to zaskoczy, że ktoś wam może na przykład wypomnieć coś z tego powodu, że wy nie przestrzegacie jakichś zasad, tak, jakichś uregulowanych postanowień prawnych. Wy możecie się jeszcze raz chcieć przyjrzeć tej umowie, którą mieliście w przeszłości, na przykład z tą osobą, z którą kiedyś byliście w związku na przykład. Co ona takiego mówi? Będziecie się temu bacznie przyglądać i może będziecie opłakiwać też jakąś stratę tutaj z tego powodu. Ale Wam jest zalecane, żeby do czegoś nie wracać. Może Wam jest zalecane, żeby nie wracać do związku z przeszłości i rozdrapywać jakieś rany, i rozdrapywać jakieś znowu niezaleczone, no jakieś takie sytuacje, które już w zasadzie nie ma sensu do nich wracać. Że nie ma sensu już tutaj płakać nad czymś, co się rozlało.
Na koniec miesiąca wygląda tak, że jakbyście się po prostu odsunęli od tego, ruszyli gdzieś we własną drogę z jakimś planem, który macie na myśli. Planem finansowym. Mam wrażenie, że będziecie liczyć tylko i wyłącznie na siebie i zabieracie tylko jakiś taki mały pakunek ze sobą i gdzieś ruszacie. Oczywiście mówiąc w przenośni. Nawet jeżeli są to małe zasoby, nawet jeżeli są to małe, jest to jakaś taka mała inwestycja, to ona będzie bardzo ważna dla Was w tym miesiącu, pod koniec tego miesiąca. Nawet jeżeli opłaczecie tutaj jakąś stratę w tych finansach, to ja mam wrażenie, że szybko się jakby odbijecie od dna, szybko o tym zapomnicie, o tej stracie i po prostu zaczniecie skupiać się na sobie i na tym, co Wy chcecie osiągnąć. Może już nie będzie powrotu do przeszłości, tylko to będzie realizacja nowego finansowego planu. Na spodzie talii mamy głupca, czyli w przeszłości zaczął się jakiś nowy etap w Waszym życiu. Wyruszyliście gdzieś w jakąś nową drogę, zaczęliście nowy projekt, zaczęliście nowy związek, zaczęliście nową pracę i nagle w tym miesiącu może się okazać, że ktoś ma do Was pretensje o to, że kogoś na przykład nie poinformowaliście o tym, że coś nowego się zaczęło w Waszym życiu. Że dzieliliście się tylko jakimiś takimi skrawkami, że nie uwzględniliście tej osoby w tym swoim planie i że chcecie robić coś na własną rękę, że jakby nie daliście takiego kredytu zaufania nawet tej osobie, która się wokół Was pojawia w tym miesiącu. Może to jest ktoś z przeszłości, może ktoś, z kim kiedyś byliście w związku, bo tutaj wnikliwie się przypatrujecie temu, co wydarzyło się w przeszłości. I ta osoba może mieć do Was pretensje w tym miesiącu. Ale mam wrażenie, że dla Was będzie ważny ten plan, który Wy chcecie zrealizować pod koniec miesiąca i w nowy rok ruszacie z czymś nowym kompletnie, z jakimś nowym zamysłem. Zobaczmy, co w takim razie ma dodatkowo do przekazania Wam pszczoła i pomarańczowe drzewo. Jaka jest dodatkowa informacja dla ryb na grudzień 2025? Zaklęty ogród.
Czasami najprostsze otoczenie trzyma w sobie najwięcej magii. Znajdź czas na to, aby docenić piękno wokół ciebie, ponieważ ono trzyma w sobie najgłębsze jakby zaopiekowanie się Twoją duszą. No tak to dosłownie przetłumaczyłam, ale chodzi o to, żeby może skupić się na czymś, co sprawia Wam radość. Może warto skupić się na czymś, co jest takim balsamem dla Waszej duszy, a nie wracanie do jakichś takich właśnie sytuacji, które spowodują, że otworzą się jakieś rany, że Wy będziecie coś opłakiwać, że będziecie tutaj z kimś znowu walczyć o jakieś rozlane kielichy. To już nie ma sensu. Dla Was najważniejsze w tym miesiącu, nawet jeżeli to będą takie podbramkowe sytuacje, w tym sensie, że będziecie chcieli zrobić coś za czyimiś plecami, to jest tylko po to, żeby Wam pokazać, bo Wy się chcecie po prostu skupić na tym, co Wam sprawia radość i przyjemność, a nie na tym, co po prostu kiedyś się wydarzyło i sprawiało Wam tylko i wyłącznie ból. Wam jest tu chyba zalecany raczej nawet taki kontakt z naturą, pobycie w samotności, po prostu takie sytuacje, w których Wy będziecie mogli się zrelaksować, a nie wracać do jakichś takich osób nawet, które sprawiały, że na widok tej osoby po prostu chcieliście zniknąć. To wszystko, moje drogie ryby, co Wszechświat Wam chce przekazać w tym miesiącu. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeżeli obchodzicie Boże Narodzenie, to życzę Wam wesołych świąt, spokojnego miesiąca i do zobaczenia w czytaniach na Nowy Rok 2026. Pozdrawiam Was serdecznie i pa pa.